Halo, halo kochani, witam Was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z pamiętników, których troszkę nie było. Ale słuchajcie, e, zaraz Wam wszystko opowiem, zaraz powiem dlaczego i czemu, chociaż mówiłam to też e, ostatnio tydzień temu w odcinku też z trójeczki takim e, randomowym z mojej prywatnej rozgrywki, no ale może nie każdy oglądał. A teraz, słuchajcie, jesteśmy w naszym nowym domu, tak kochani, znowu kolejny nowy dom. Mam nadzieję, że już ostatni. Już nie chciałabym się tutaj z tą naszą Kari e, przeprowadzać, no, no i Stellą, ale mm, no kochani, jak wiecie, jak wiecie, tamten stary domek chciałam troszeczkę przerobić, chciałam zrobić górę gdzieś na, na streamku na Twitchu, który był już no dość dawno temu. Próbowaliśmy to nawet zrobić, ale, ale no nie wychodziło to totalnie. Pamiętam, że nie chciały w ogóle schody się tam postawić, no dramat. No i Aga wpadła na pomysł, że no to przeprowadźmy się. Ja mówię, nie, no gdzie znowu przeprowadzać się, ale tak, przeprowadziliśmy się, słuchajcie, jesteśmy cały czas w Dolinie Smoków, oczywiście, że tak, pobrałam domek mm, z galerii, w sensie ja już go pobrałam jakiś czas temu, jak, jak instalowałam trójkę, ale akurat tutaj był w tej skrzyni wszystkich domów, także przydał nam się. E, prezentuje się on tak. No nie ukrywam, że wzięliśmy Wzięliśmy kredyt, tak, wzięliśmy kredyt, żeby się przeprowadzić, żeby ten dom urządzić. Urządzaliśmy go właśnie na, na streamku. W ogóle zobaczcie, jaki tutaj jest piękny księżyc, jakie piękne niebo, no cudownie. Cud, miód i orzeszki. Yy, tak, więc yy, urządzaliśmy go na streamku. I dół jest, słuchajcie, urządzony już tak, tak super ekstra bombastycznie, aczkolwiek góra, gdzie jest pokój właśnie naszej Kari, jest no tak bidnie, nie? Nie starczyło nam już kasy ogólnie na to. I co? I dlaczego nie było odcinka, kochani? Dlatego, że mm, strasznie mi tutaj coś, coś tutaj było nie tak. Nie wiem, czy z drzwiami, czy tutaj z płotem. Ogólnie usunęłam cały ten płot, furtkę, ponieważ oni mi w ogóle nie chcieli wychodzić z domu. Jak y, mieli iść do pracy, ja ich musiałam takimi malutkimi kroczkami co chwilę im klikać, podejdź tu, podejdź tu. No i słuchajcie, ja, ja nie mam nerwów na takie rzeczy, wy wiecie, że mnie takie rzeczy strasznie irytują, no i dlatego nie, nie było odcinków. No, takie jest moje usprawiedliwienie, ale ja, ja nienawidzę się męczyć grając, a wtedy się naprawdę męczyłam, ale przysiadłam sobie teraz, e, wczoraj sobie przysiadłam i pokombinowałam, pousuwałam troszeczkę, pozmieniałam jakieś tam małe detale, no i wczoraj, słuchajcie, było wszystko ok, więc mam nadzieję, że dzisiaj też wszystko będzie dobrze. Jest ogólnie piąta rano, ja Wam chcę pokazać ten domek tak na szybkości, może najpierw ogród. Słuchajcie, są rzeczy, których ja nigdy nie wykorzystywałam w trójce, dlatego one tutaj są, bo wiecie, że, że ja jestem zawsze tutaj wszystkiego ciekawa i chcę te rzeczy z trójeczki sobie poodkrywać. Trampolina, której Nie mam zielonego pojęcia jeszcze, jak to, jak to wygląda, ale możemy tutaj naszą Stellę wysłać zaraz. Jest ogródeczek, nie wiem, czy zrobiłam, zablokuj wszyscy poza moją rodziną, o, bo tego nie zrobiłam. Mamy tutaj huśtawki, mamy domek na drzewie, na drzewie, mamy bramkę, są sznurki na pranie, tutaj jest kącik, kącik konia i kur, jakieś tam sianko, tutaj dla konika pierdulitka jakieś, żeby miał. Mamy tutaj te pszczółki, mamy tutaj do trenowania dla, dla konika, no i tak wygląda ogród. Tutaj postawiłam to do sprzedawania, nie wiem, czy to jest do lemoniady, e, czy, czy co to jest, ale ym, jeszcze nie wiem, i tak jest zima, więc tutaj stać i sprzedawać nic nie będziemy. Dół prezentuje się tak. Jest w takich kolorach bardziej pastelowych, salon, salon w takich niebieskich może bardziej kolorach. Tutaj mamy taką jadalnię, kuchnię, która mi się bardzo, bardzo podoba. Kari stoi tutaj sobie, o, chyba sypała pieskom jedzonko w ogóle. Więc tak się prezentuje kuchnia w takich różach, trochę ściana miętowa. Tutaj mamy pokój z Kari, sypialnię. Mamy tutaj jeszcze łazienkę. Łazienka jest ogólnie tylko jedna. Ja ogólnie <laughs> myślałam, słuchajcie, że ten dom będzie większy, ale no zobaczymy, słuchajcie. Myślę, ja już bym się nie chciała przeprowadzać. Tutaj mamy stanowisko do tej całej alchemii. Tutaj tak postawiłam po prostu biurko z komputerem. Wiecie, to jest tak, ta góra jest totalnie nie, niewykończona. Zobaczcie, to jest pokój Stelli. Ona nawet nie ma tak naprawdę porządnie pomalowanych ścian. Tak jak były te ściany, tak, tak po prostu są. Ale mamy dwa tysiące, więc myślę, że będziemy mogli troszkę tutaj pokombinować. Chociaż chciałabym też, żeby nasze dziewczyny wyjechały gdzieś sobie, słuchajcie, na wakacje, na parę dni. Ty jesteś w ogóle, Kari, głodna. Weź resztki sobie o risotto z borowikami, a młoda sobie pójdzie tam poskakać na tej trampolinie chyba. Mam nadzieję, że uda jej się tam dojść i nie będzie żadnych problemów. A i właśnie, wczoraj jak sobie chwilkę tutaj grałam, ogólnie jak tak sobie pograłam parę minut, to, to stęskniłam się strasznie tutaj za tą trójką i no troszkę pograłam, może dwa simowe dni, nie wiem, nie pamiętam, ale z, urosła nam, urósł, urósł, tak, urósł nam Snow. No i słuchajcie, on jest pięknym, dużym psiakiem. Zobaczcie, jaki on ma w ogóle duży pysk. No, jest piękny, ale ogon ma króciutki taki. Aj, super, dobra. Włączymy sobie grę. Jest piąta rano, tak właśnie skończyłam grać, bo wiedziałam, że dzisiaj już coś tutaj dla Was nagram, także żeby było od rana. Jest wtorek. No, dziewczyny pójdą. Ojejku, jakie ty masz złe oceny. Czy ty w ogóle masz... Yy... Czy ty w ogóle byłaś już w szkole? Ja nie wiem.
Dziennik kolekcji? Nie, nie, nie. A gdzie tutaj są jakieś lekcje? Jak się robi lekcje? Są jakieś zeszyt z lekcjami w trójce? Nie wiem, zobaczę, słuchajcie, czy, czy ona coś przyniesie ze szkoły. Co ty tutaj masz? Dobra. Czy ty idziesz dzisiaj do pracy? Idziesz za trzy godziny. Ihi, ihi, logiki byś musiała się nauczyć. Tutaj mamy to do szkicowania. Zagłębiaj, zgłębiaj projektowanie wnętrz. O, ciekawe, czy tutaj też rośnie... Na czym tu rośnie logika? Ciekawa jestem. Na pewno na szachach, no to, to, to wiem, ale co tutaj jeszcze? Mm. Dobra, ale ja bym chciała ogólnie, Kari, żebyś ty podeszła do skrzynki i żebyś to posprzątała, kochana. A, bo tam ta skacza, ja chciałam... Co ty się tam drzesz? Jezus, jak wysoko, dziecko drogie, żebyś nie spadła. Masakra, <laughs> ale śmiesznie to wygląda. No. Dobra. Zaraz pójdziesz do szkoły. Ty z psem. A czemu nie możesz tego, czy ty nie możesz tego posprzątać? Dlaczego? O co chodzi znowuż? Co tobie nie pasuje? No właśnie, tobie się po prostu nie chce. Logiki pewnie też możemy się z książek nauczyć. Pieseczek, ty, ćwiczenia, kontakty, głód, pragnienie. No to weź no się, chłopie, obudź troszkę. Ła, spadła z trampoliny. No mówiłam, że spadnie. Co to za muzyka? Co to? Czekajcie, to jakaś dziwna muzyka. Słyszę, że dzwoni telefon. Szarpun ma jutro urodziny, dobrze. Samochód dobrze. Ze względu na poranne intensywne opady śniegu oficjalnie dziś jest dzień śnieżny. A zatem szkoła... Yy, serio? No to co ja tu z nią będę robić? O matko bosko. To weź, nie wiem, coś tutaj... E... O, iglo możesz zbudować. Spoko pomysł. Weź sobie tutaj, buduj iglo. A ty? Ty musisz y, siku i zaraz idziesz do pracy, to podejdziesz jeszcze zanim pójdziesz do pracy, wyślesz prezenty. Chyba że zrobimy to z naszą małą. Odbierz ten telefon. Halo. Telefon. Yy... Halo. Odbierz czy coś, czy ja nie widzę? A, dobra. Yy, no i tak, słuchajcie, no i w końcu ja bym chciała iść na tą randkę, nie? Z którym to ja miałam iść? Chyba z tym miałam iść na tą randkę. Z Bradanem? Wiem, że miał y, zielone włosy miętowe. No, chyba z nim pójdziemy na tą randkę, tak mi się wydaje. Ona jest, słuchajcie, w końcu jest ogarnięta, w końcu jest wyspana, także mam nadzieję, że to wyjdzie. Ale chodź, przyjmiemy sobie prezenty od przyjaciela. Nie, no chociaż hajs by się przydał, ale nie, dobra, nie będziemy, słuchajcie, nigdzie... Co ty masz w pysku? Gazetę? Dobra, ale chodźmy zobaczyć do konia. Okej, i tutaj możesz potem przyjść się napić i będziesz sobie chyba tutaj...
Trenował na tym, ćwicz skoki, kurczę kontakty. Może byś ty się, Stella, zajęła tymi zwierzakami. Wzmocnienie, pochwal za to, że jest tak. Proszę bardzo, no tam nie możesz z tą gazetą przejść. Mm, Okej, dobra, mamy prezenty, a jeszcze sobie tylko zobaczę, czy mamy jakieś yy, oczekujących znajomych. Tak, o Boziu, <laughs> ale ładna w ogóle simeczka. Oczywiście zapraszam Was do, do zapraszania mnie tutaj, do wysyłania sobie wspólnie prezentów. Zawsze moja nazwa jest tutaj na ekranie i w opisie filmu, także przyjmujemy sobie tutaj do znajomych. Oczywiście, że tak. I zobaczymy, od kogo dostaliśmy prezenty. Prezent na remont domku od Agi, ale jeszcze czekajcie. Do spieniężenia na remont jakiegoś domku Kari skarbie. O, to, to, to jest do Kari. Dobra, no to proszę bardzo, dla Kari prezent. Uuu, jakiś kurczę, co to dysk słoneczny. Okej, odsyłamy Adze prezent niespodziankę. Dziękujemy bardzo. E, napiszemy. Mm, dziękujemy za prezencik. E, I ży... Oj, życzymy miłego dnia. Proszę bardzo. Zaraz sobie to skopiuję. Tak i tak. Dobrze, dobrze. Już będę miała na zaś. Czyli od Agi mamy prezent. Dziękujemy bardzo. Lecimy dalej. Tu od Agi jeszcze jeden. Od Ewy sobie teraz przyjmiemy. Pozdrowienia z deszczowego Sunset Valley. Okej, dziękuję. Mmm, sztaluga, słuchajcie, jak my sobie to wszystko posprzedajemy oczywiście, to będziemy mieć pieniążki, tak? I będziemy mogli sobie gdzieś wyjechać. Ale ja już bym chciała wyjechać z tym miętowo-zielono-włosym panem jeszcze, żeby tutaj, wiecie, i z małą chyba też, z małą. Proszę, o, dziękuję, wójcik Piotrek, dziękujemy za prezencik. Mamy jakieś pnącze dla, do ozdoby ogrodu, dziękujemy, odsyłamy. To jest chyba trzeci prezent. Tak, i widzę, że mamy jeszcze od Elizy, pozdrawiam. Również pozdrawiamy, dziękujemy. O, a Elizie zawsze wysyłamy luksusowy pakiet, bo możemy, więc jak możemy, to, to wysyłamy. Dobra, i jeszcze jeden prezencik mamy, więc tutaj na remont domku od Agi sobie przyjmiemy i odeślemy, jak możemy. Tak. No i super. Dobra, mamy prezenciki i ja od razu może to sprzedam. Chyba przyjechał właśnie, auto przyjechało po Kari. Ja bym chciała, żeby Stella trochę się z tymi zwierzakami pobawiła, bo one tak troszeczkę tej naszej uwagi nie mają. Oj, troszeczkę się tutaj ładuje, widzę teraz. Dobra, bo ja oczywiście wlazłam nie tam, gdzie trzeba. Dysk, wow, tysiąc pięćset, uuu, trzysta sztaluga, to sobie też y, pnącze sobie sprzedam. A ten kwiatuszek? No, ten kwiatuszek to ja sobie Postawię gdzieś, wiecie? Bo taki ładny jest. A nie, dużo kasy i tak byśmy nie dostali, więc tutaj, słuchajcie, mamy taras. Tylko mieliśmy też, ojej, mieliśmy problem z tym tarasem, żeby tutaj zrobić drzwi jakby z domu, żeby wychodzić na ten taras. Ale myślę, że tak sobie go kiedyś y, zrobimy, zorganizujemy. Tutaj mamy jakiś plakat, widzę. E, po prostu będą wchodzić z dworu, jeżeli nie można postawić drzwi. No trudno. Ale no teraz, o, mamy cztery tysiące, ale no mówię, chciałabym gdzieś wyjechać, no i musimy tej małej dokończyć pokój, co nie, żeby nie było e, wstydu. Dobra, chodź ty, ja bym chciała, żebyś ty, co ty w ogóle tutaj masz? Opisanie. A, ty budujesz sobie iglo, no dobra. To jak zbudujesz iglo, to widzę, że ty tam idziesz do psa, a jeszcze bym chciała zobaczyć, czy Kari dotarła do tego e, samochodu, tak. Mm, możesz wykonuj... E, oj, coś się przycięło. Ale ja nie chcę z tobą jechać. Robotę papierkową szefa. Nie chcę z tobą jechać. Pójdziemy sobie na randkę potem. Znaczy ogólnie na jakieś spotkanie. E, ty tutaj idziesz do psa, dobra. E, zobaczymy, czy jest może... Gdzie by tutaj iść? Nie wiem, nie wiem, ale chodź do pieska. Może pójdziemy... Zobaczymy, słuchajcie. Zabawa, pobaw się z nim trochę. Kotek ma dzisiaj urodzinki, ty też masz... Yy... A co ty robisz? Ty cały czas jesz? Jezu, jak ty długo jesz, chłopie. W ogóle jesteś brudny. Trzeba cię będzie chyba wyszczotkować. A czy ty możesz wyszczotkować konia? Czy jesteś, czy jesteś za mała? Kurczę, śmierdzi, muchy latają nad nim. No niedobrze, nie podoba mi się to. Mm, opieka, czyść, szczotkuj, możesz go wyszczotkować, więc dobra. Tylko że on tam będzie chyba chciał sobie trenować, więc na razie te skoki mu odklikam. No i co, myślę, kochani, że ja do Was wrócę. Aha, no ja w ogóle nie wiem, bo ja Wam nie pokazywałam, jak przerobiłam Stellę. Ja nie mam włosów z modów dla dzieci niestety, więc dałam jej po prostu takie zwykłe rude z grzywką. Strojów też nie ma, słuchajcie, jakichś wybitnych. Potem jak już będziemy może w domu, to Wam pokażę, także... Masz dalej słabe te kontakty, ty tak samo. Ale ty byś, wiecie co, no moglibyście się pobawić ze sobą wszyscy. Wyjdź no stąd i pies, pies niech się z tobą pobawi. Brykaj, ścigaj, no jesteście, słuchajcie, y, wspólnie mieszkacie ze sobą, możecie się pobawić chyba, co? Dobra, ona idzie wyszczotkować tego konia, ja z nią tutaj ogarnę te zwierzaki. Jestem ciekawa, czy możesz... Tak, zobaczcie, tutaj te dzieciaki mogą robić większość rzeczy, nie to co w czwórce. Dobra, zobaczymy jeszcze, jak ona sobie będzie szczotkała. Ona malutka jest do tego konia w ogóle. Okej, zanim oni się ustawią, to trochę minie. O, jak uroczo. No dobra, kochani, to ja do Was wrócę, jak Kari wróci z pracy i będziemy zapraszać tamtego pana na jakieś spotkanko.
Dobra, kochani, Kari wraca do domu, skończyła już pracę, zarobiła <laughs> tylko sto trzydzieści dwa, no kokosów to my nie zarabiamy niestety. Jestem ciekawa, ile tutaj będą kosztować rachunki. Nasza Stella urządziła sobie, nie no, dałam jej, żeby urządziła ten wieczorek herbaciany, bo tutaj miała takie, takie marzenie. Pokażę, jak to wygląda, bo ja nigdy nie ten, nie widziałam. Tutaj taką kolejkę i postawiła ładną sobie, o, jeździ. Trochę mi się czasami właśnie, o, tak jak teraz mi się przytnie na, na parę sekund. I co, to jest twój wieczorek herbaciany? No nie, nie zaliczyło ci się to. Dobra, ale widzę, że idziesz sobie coś zjeść. Ty tutaj będziesz napełniać miskę, tak? Weź może... Um, wyszczotkuj go i... Dalej, no włącz tutaj, no znowu się przycięło. Mi się wydaje, kochani, że to przez ten śnieg, aczkolwiek mogę się mylić. Yy, umów się, gdzieś zaraz się tutaj z nim umówimy. Tylko gdzie my możemy iść? Ja w ogóle chciałam jeszcze iść z Kari na tatuaż. Ale, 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 co tutaj mamy? Policja, wesoły park jakiś. Ratusz to może niekoniecznie, teatr, spa. Aha, tutaj to żeśmy mieszkali, dobra. Salon urady, urody i tatuażu, okej, a tutaj? To jest dla koników. Kurczę, gdzie my tutaj byśmy mogli iść, żeby było... A do tego spa to my możemy wejść, czy to jest taka królicza nora? Ja nie wiem. Nie wiem. Tu jest basen, no ale jest, jest zimno. Chodźmy może tutaj na ten e, festiwal. Ona jest zmęczona. Przepraszam, muszę wyjść. Spróbuję... A, za trzy godziny? No co ty, serio? To chodź, ty się zdrzemnij może w tym czasie. Ale lipa. Albo nie, no to czekaj, to pójdziemy sobie do ten, na, na ten tatuaż może. E, tutaj chodź. Mm. Odwiedź salon, dobra. No. No kurczę, ja chciałam w tym odcinku zrobić y, ten, takie spotkanie z nim, a on coś wymyśla. A ona zaraz znowu będzie zmęczona i pewnie jutro idzie do pracy. No oczywiście, że tak, ona ma tylko weekendy wolne.
Aj, tak to jest z tymi simami. Nie zawsze chcą się z nami ten zaprzy-, y, za-, spotykać. Coś chciałam mówić. Tutaj musimy się zaprzyjaźnić z jakimś simem. Nam tutaj z pracy przyszła informacja, czy się zgadzamy, czy się nie zgadzamy. Oj, zapomniałam o kurczokach, sorki. Ła, jakiś kotek. Daj obwąchać dłoń. Czy ty jesteś kotkiem tutaj tej pani? Maeve? Stylistka to jest. Zapoznaj się może z nią. Uderz w nos, no co ty? Pochwal futro. <laughs> To jest wilkołak. Baw się w aportowanie. Nie, możesz po prostu się przywitać. Dobra, gdzie się robi tatuaż? Chcę zrobić tatuaż. Czy można tu zapalić światła? Włącz wszystkie światła. Nie. Halo? O, tu chyba, tak? Zrób sobie tatuaż. O, tak. Kari, Kari, szalona dziewczyna. Oglądałam właśnie u, u Elizy, jak um, u niej Sim sobie robił i był cały wydzierany, <laughs> całe plecy, jakieś bohomazy. No i wtedy y, mówię, a też bym chciała, tak? Też bym chciała taki dodatek. I co, uuu, ktoś ci się, pan ci się spodobał, no tatuażysta, uuu, to może jak tamten nie ma dla nas czasu, Kari. I on ci się spodobał i ty jemu, no to słuchaj, jak tu jest w ogóle ciemno. No i tutaj sobie będę mogła chyba wybrać, tak? A jaki ty masz kurcze mięśnie brzucha. Mm-hmm. I co? Już? Ale ja nawet nie wybrałam, a nie można wybrać? Zaproponuj... Ej, on mi zrobił ten tatuaż? Halo? O co chodzi? A gdzie jest w ogóle ten typ? On gdzieś chyba pojechał, bo ja słyszałam samochód. Czy to jest on? Nie, ten też gdzieś pojechał. No ja nie wiem. Tatuaż. Od. Dobra, no nie wiem. Zrobi ci ktoś ten tatuaż, czy niekoniecznie? Aby zrobić sobie tatuaż, no to w fotelu potrzebny jest inny dorosły sim. Aha. Czyli nie, nie ma kogoś, kto może... Pokaż, weź się przebierz w kąpielowy. Ja chcę zobaczyć, czy on ci coś zrobił? Nie. Mm, dobra, zmień strój. Jest dwudziesta. A gdzie jest ten sim, którego ty poznałaś przed chwilą? On miał taką kitkę brązową, ale ona go jako tako nie poznała, słuchajcie, ale lipa.
Doceniam simów, którzy podejmują się nauki czegoś. Poznajmy się lepiej. No dobra, no a to jest ten? Tak, to jest on. Weź, umów się z nim. Jesteś głodna, ale pójdziemy sobie zaraz na ten... Na festiwal, to coś sobie tam... Zostaw tego bałwana. Chodźmy na ten festiwal. Gdzie jest ten festiwal? Teraz tutaj. Tutaj się z nim umówmy. Zobaczmy, czy on będzie chciał iść. O, widzicie? On chce. No to spoko. Jesteśmy zmęczone, wiem. Idziemy rano do pracy i znowu będzie to samo, że ona będzie wiecznie zmęczona. Ale najwyżej sobie ja z nimi przegram do, do weekendu. I kolejny odcinek sobie po prostu zrobimy w weekend. A gdzie jest tamten? Weź sobie coś... Aha, to do dwudziestej pierwszej tylko otwarte. Super. Idzie, idzie, idzie. Gawędzi ze mną, no dobra. To zaraz będziesz w ogóle Kali śmierdziochać.
Zeep, Sasha my web so
No dobra, ale słuchajcie, jak tutaj już poleciały serduszka. Oki ma tatuaż, on jest tatuażus-, tatuażystą, więc super.
Wes.
Zapytaj, czy jest singlem. Tam sobie jeżdżą, tutaj możemy kartkę zrobić. Szkoda, że jest tylko do dwudziestej pierwszej otwarte to żarcie.
Florence.
Ale o, tu masz jabłuszko, no to zobacz, super, zjesz sobie jabłko.
Sharpo.
Zobaczcie, jak tutaj wszystko się zmienia. Najpierw miał być ten jeden facet, co się okazało, że jest mężem naszej szefowej i sobie go odpuściliśmy. Potem miał być ten zielony. Teraz pojechała na tatuaż i spotkała ziomeczka, który jej się spodobał. On jest tutaj w ogóle cały wydziarany, ja widzę. Także no wiecie, ja jej tutaj nie będę psuła planów, co nie?
Pruny Choco.
Pogawędka.
Lumley Kadas was Canuck.
Skoro ona, jej się podoba ten pan, no to ja, ja wiecie, nie będę w to wnikać. Flirtuj. Zobaczcie, jak on, on się śmieje w ogóle z jej żartów, a nasza <laughs> energia jest w tak kiepskim stanie. Ale dobra, chwilkę z nim pogadamy, żeby troszeczkę pochwal osobowość. O.
Barzo Ika.
A ty? Dobra, chodźmy tutaj do tego, do nas, do domu, zobaczymy. Czemu ty poszłaś w ogóle spać, dziecko? Jak jesteś jeszcze głodna i musisz się wykąpać. Weź kąpiel. Tu jest w ogóle coś do jedzenia. Yy, zepsute jest. A zwierzaki? No czemu ty nie ten, nie przyjdziesz sobie na przykład niszczyć, zjeść? Wy nie umiecie się w ogóle sobą zająć, serio. Dobra, idzie im ta znajomość. Idzie dobrze, w dobrym kierunku, w dobrą stronę zmierza.
Laja.
U, u, u. Co wy już tak tutaj blisko? Nie wiem, czy on jest w końcu singlem, czy nie. Czy mi to wyskoczyło?
Stanu.
Flirty. Zabawne. Dobra, idziemy do domu. Idziemy do domu. Umówimy się z nim jeszcze innym razem. Zostaw, zostaw. O jakiejś normalnej y, godzinie. Nie, odklikaj. No, tam sobie widzę jakieś wilkołaki wariują. Dobra, i ona do spania totalnie. Do tej pracy nic znowu się nie nauczyliśmy. E, no, my też już idziemy, stary. Nic się nie nauczyliśmy, słuchajcie, do tej pracy. I ona tak malutko zarabia. Najwięcej to <laughs> zarabiamy z prezentów od was. No, możemy, słuchajcie, założyć, że... A to jest... Czy to nie był tamten? Tam właśnie tamten był chyba wróżkiem i dlatego tak chciałam, żeby ona się z nim spotykała. Bo, bo wróżkami też tutaj się nigdy nie, nie zajmowałam, nie bawiłam. Dobra, ty się kąpiesz. W ogóle syf na podłodze niemożliwy. Trzeba będzie posprzątać, zrobić pranie. Ja to poprzenoszę do kosza. Ja nie wiem, czemu oni <clears throat> sami, samoistnie czemu to nie wpada. Dobra, kochani. Kari do spania. Stella też zaraz pójdzie spać, także nie wiem, co z tymi lekcjami. Czy oni też mają tak normalnie zeszyt, ale to chyba musi iść pierwszy raz do szkoły, mi się wydaje. Zanim, słuchajcie, ja tutaj ogarnę całą tą trójkę, <laughs> to trochę, trochę na pewno minie. A ja już tutaj, słuchajcie, sobie zamknę, zrobiłam pauzę, zamknę sobie domek i będę się z wami, ojejku, jak skacze wszystko. I będę się z wami żegnać. Tutaj mamy wejście. Tu w ogóle widzicie, że, że powiesiłam lampki. Na domku udało mi się, ogarnęłam. Także co, kochani, dziękuję Wam bardzo, bardzo serdecznie za obejrzenie tego odcinka. Jeżeli Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, jeżeli jeszcze tego nie robicie. No i dajcie znać, co myślicie na temat tego pana, który spodobał, spodobał się naszej Kari. Trzymajcie się cieplutko i pa pa!